Ta medytacja pomoże Ci uspokoić przepełniony myślami umysł. Zacznij od znalezienia pozycji, w której Twoje ciało czuje się naprawdę dobrze. Takiej, która w tej chwili wydaje Ci się najbardziej naturalna. Kiedy będziesz gotowa, delikatnie zamknij te pełne życia oczy i skieruj świadomość do swojego wnętrza, na oddech i ciało. Przywitaj dziś swój oddech i swoje ciało. Może nawet szepcząc w myślach: hej, jestem tu z tobą. Oddychaj naturalnie, czyli słuchając swojego ciała. I poczuj swój oddech. Obserwuj doznania, jakie przynosi. I z ciekawością odkrywaj, jak twoje ciało pragnie dziś oddychać. Co w tej chwili jest dla niego, dla ciebie najbardziej kojące. Oddychaj. Wdech, wydech, wdech, wydech. A teraz, niezależnie od tego, ile myśli i emocji ci towarzyszy, daj im znać, że mogą zaczekać. Że jakby coś, wrócisz do nich później. Ale teraz robisz sobie przerwę.
Teraz jesteś skupiona na obserwacji oddechu i ciała. Niech teraz to będzie wszystko, czego potrzebujesz. Oddychaj. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Z czułością poproś oddech i ciało. Wskażcie mi, czego teraz potrzebuję najbardziej. Czego pragnę w tej chwili? Jak chcę się czuć? I pozwól im prowadzić. Zaufaj, że wiedzą, co robią. Zauważ delikatny spokój, który zaczyna się w tobie budzić. Subtelną, łagodną ciszę obecną w każdym oddechu, w każdej części twojego ciała. Bez względu na to, co dzieje się wokół ciebie i w twojej głowie. Ta cisza jest tu zawsze i niczego od ciebie nie wymaga, niczego nie żąda, dając ci jednocześnie wszystko. Wszystko. Możesz w tej chwili bezpiecznie się w niej zanurzyć, zrelaksować.
Robisz pauzę. Zatrzymujesz na ten moment cały świat i pozwalasz sobie być. Tylko i aż. Po prostu być. Bez pośpiechu, bez oczekiwań, oddychając. Poczuj wdzięczność dla swojego oddechu, dla swojego ciała, dla tej pięknej, delikatnej ciszy, która w tobie mieszka. Zaproś ją, by została z tobą na dłużej. A gdy poczujesz, że to odpowiedni moment, powoli sprowadź swoją uwagę z powrotem do przestrzeni wokół. We własnym tempie, bez pośpiechu. Delikatnie otwórz oczy i wróć do świata z odrobiną spokoju w sercu.